Tak, precz z komuną. Dzień dobry Państwu. Ja chciałam powiedzieć, że patrząc na ten budynek i tą działkę, to wydawałoby się, że jesteśmy pod Pałacem Prezydenckim w Warszawie, bo to jest podobno największy teren w Warszawie, najbardziej okazały budynek i wydawałoby się, że tu jest ośrodek sterowania, tu jest ośrodek naszej władzy. Państwo odpowiadacie, bo jest. No to jest niezwykle smutne, że jeśli tak jest, to że na to pozwalamy. Bo my jesteśmy Polakami i my powinniśmy mieć swoją własną, suwerenną, niepodległą władzę, która reprezentuje interesy nasze, nas, młodych ludzi, ludzi starszych, ludzi, którzy mają poczucie wspólnoty, wspólnoty tradycji, wspólnoty historii, wspólnoty kultury, których łączy pewna hierarchia wartości, przynajmniej szacunek dla tej hierarchii wartości. I my nie powinniśmy mieć kłopotów z naszą tożsamością, choć muszę powiedzieć, że niemal wszystkie największe media bardzo ciężko pracują na to, żebyśmy te kłopoty mieli. I dlatego tutaj bardzo przepraszam, mam nadzieję, że nie poczytacie mi to za prywatę, ale chciałam Państwa bardzo zachęcić do oglądania nowej telewizji, która w tej chwili powstaje bardzo dużym wysiłkiem wielu ludzi. Właśnie dlatego, że jesteśmy przekonani, że ta telewizja jest niezwykle potrzebna. Telewizja Republika. Bardzo Państwa zapraszam.
Telewizja Republika! Telewizja Republika! Telewizja Republika!
Telewizja Republika! Telewizja Republika! Bardzo Wam dziękuję. Nie pozwólcie nam, pomóżcie nam być, pomóżcie nam istnieć.
Pomożemy!
A my przyrzekamy, że będziemy mówić prawdę.
Pomożecie! Pomożemy!
Jak bardzo nie byłaby ona bolesna, między innymi o Kacapie, z którym mamy bardzo szczególne relacje na przestrzeni historii.
I który brzydko pachnie! Który brzydko pachnie!
I który Bardzo możliwe, że władze, kacapskie władze są współodpowiedzialne za śmierć naszego prezydenta. Nasz prezydent 3 lata temu zginął na terenie Rosji, w do dziś niewyjaśnionych okolicznościach. I my rzeczywiście, jeśli my nie wyjaśnimy tego, jak zginął polski prezydent, jeśli nie ukażemy winnych, a to jest bardzo poważny zarzut, to rzeczywiście z nami będzie można zrobić wszystko. Dlatego polecam Państwu, żeby nie było tak, że można z nami zrobić wszystko. To jest bardzo ważne, żeby dowiedzieć się, co się wydarzyło i ukarać winnych. My nie wiemy, czy Donald Tusk jest tylko winny zaniedbania i zaniechania, czy jest współsprawcą zbrodni.
Władzę trzeba zmienić.
Mówię to z całkowitym przekonaniem i powtarzam to jeszcze raz.
No oczywiście.
Ja mam bardzo duże wątpliwości, czy to jest człowiek, który jest tylko odpowiedzialny za złośliwą, bardzo mało ambicjonalnie grę wspólnie z władzami Rosji przeciwko polskiemu prezydentowi. I co do tego nie ma wątpliwości. Nie ma też wątpliwości, że to jest człowiek, który wybrał niekorzystną podstawę prawną procedowania w śledztwie, zgodził się na to.
Ta władza nie wyjaśni tego.
I te dwie rzeczy podlegają bezsprzecznie pod nie znamiona, tylko pod zdradę. Mamy paragraf tak zwanej małej zdrady dyplomatycznej. Te rzeczy bezwzględnie go kwalifikują i lokują w gronie zdrajców. Ale my nie wiemy, czy to jest tylko zdrajca, w tym sensie, że przyjął tą niekorzystną podstawę prawną i prowadził grę przeciwko polskiemu prezydentowi wspólnie z władzami Rosji, doprowadzającą do rozbicia wizyt smoleńskich. Czy to jest człowiek, który, tak jak usłyszałam na krakowskim Przedmieściu kilka dni po katastrofie, który ma krew na rękach? Ja nie wiem, państwo nie wiecie, nikt nie wie i żaden pseudodziennikarz ani TVN-u, ani Gazety Wyborczej, tych niezwykle agresywnych ideologicznie mediów, też tego nie wie, chociaż próbuje nam
Ale my wiemy, że to oni.
wmówić swoją jedynie słuszną linię. Dziękuję Państwu bardzo za to, że tu jesteście.
Ale musimy...
Dziękuję za wsparcie i życzę wolnej, silnej, suwerennej Polski, dobrze rządzonej, co jest w rękach każdego z nas. Dziękuję bardzo.
Pani Ewo, władza musi się Zmienić. Żeby wyjaśnić, to władza musi. Ta władza nie wyjaśni niczego.
Szanowni Państwo, chciałem podziękować jeszcze raz pani Ewie Stankiewicz i chciałem ją uspokoić.
No właśnie, to tylko no dla wybory musimy wygrać.
Co do tego budynku, to ona ma całkowitą rację. Może jeszcze nie w tym roku, może nawet nie w przyszłym roku, ale w końcu go weźmiemy szturmem.
Kartką wyborczą. Musimy wygrać w końcu. A pałac zaminować! Zaminować pałac!
Także o to Ewa może być spokojna, że...
Nie, nie będziemy go brać szturmem, oni uciekną, tam będzie można po prostu wejść.
No właśnie, właśnie no więc właśnie, albo szturmem, albo uciekną, ale w końcu wejdziemy tam do środka.
No to są... No... Nie tak łatwo, nie dadzą się oni.
Tak, tak.
My musimy kartką wyborczą.
Padły słowa o zdrajcach, których trzeba ukarać i trzeba postawić przed sądem, ale Ewa mówiła o zbrodniarzach. I to jest bardzo adekwatne, akuratne słowo. Ukarać zbrodniarzy!
Ukarać zbrodniarzy! Ukarać. Jak władza się zmieni. Ukarać. Wybory musimy.
Ukarać zbrodniarzy! Ukarać zbrodniarzy!
Oni siebie nie ukarają.
Ukarać zbrodniarzy! Ukarać zbrodniarzy! Ukarać zbrodniarzy!
Oni siebie nie ukarają.
Ukarać zbrodniarzy!
Tylko kartką wyborczą.
Szanowni... Tak. Szanowni Państwo, jest jedna pieśń, która w
Tylko kartką. Oni siebie nie ukarają.
refrenie ma piękne słowa. Boże, stróż ten miecz, co siekł nasz kraj. To jest ta pieśń, to modlitwa żołnierza polskiego, która została Państwu rozdana.
Polskiego patrioty.
Nie wiem, czy wszyscy mają kopię tej pieśni, abyśmy mogli zaśpiewać. Słowa są bardzo proste. I myślę, że to jest pieśń akuratna, żeby ją tutaj dzisiaj zaśpiewać i śpiewać ją co roku tutaj, a również przy innych okazjach.
Oni sami się nie ukarają. To są takie ścierwojady, że...
Czy wszyscy mają kopię? Albo jak nie mają kopii, to czy znają?